Po ponad 2 latach, dokładnie od 11 grudnia 2021 roku, siatkarze Enei Czarnych Radom zaznali smaku zwycięstwa przed własną publicznością. Ani w 2022, ani w 2023 roku radomianie nie wygrali u siebie. W końcu na samym początku 2024 roku Czarni zwyciężyli. Pokonali w hali RCS Barkom Każany Lwów 3-1.
To była długa seria przegranych w domu, długie 2 lata praktycznie, może troszkę więcej. Więc to w głowach siedziało, czy naszych, którzy jesteśmy tutaj dłużej, czy tych chłopaków, którzy przyszli w tym sezonie, to trochę zaczęło funkcjonować i kiełkować, ale cieszymy się, że dzisiaj, mimo że to nie był wielki nasz mecz, na pewno, bo wydaje mi się, że zagraliśmy tutaj w Radomiu kilka lepszych spotkań, a przegrywaliśmy, to udało się wygrać ten mecz. Zapracowaliśmy na to, że wygraliśmy ten mecz.
Mimo zwycięstwa z Barkomem Czarni dalej zamykają stawkę Plus Ligi, mając na koncie 6 punktów.
To zwycięstwo było nam potrzebne jak tlen. Myślę właśnie, że no to przede wszystkim ta radość wynikała z tego, że wygraliśmy po 2 latach, tak, w tej naszej hali i to była ten, ale to prawda, że my musimy się skupić teraz na następnym meczu, na następnym, bo chcemy walczyć, jest w nas taka wiara, tak, że damy radę wyciągnąć ten sezon jeszcze, że to nie będzie całkowicie przegrany i mam nadzieję, że ten mecz będzie takim nowym początkiem w tym roku, że pójdziemy dalej, ale musimy, na pewno nie ma co się oszukiwać, że musimy poprawić swoją grę, wiele elementów, bo zespoły, które przed nami teraz są też, grają dobrą siatkówkę i taka gra nie wystarczy na gdzieś tam pewnie na punktowanie czy wygrywanie. Na pewno musimy się skupić na cały czas, nie zostać na tej euforii, tak, tylko mieć to w głowie, że musimy cały czas szukać lepszej siatkówki.
W następnej kolejce Radomian czeka niezwykle ważne spotkanie z bezpośrednim rywalem w walce o utrzymanie, czyli KGHM Cuprum Lubin.